Uh, check it. Yo.
Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Kronix, to jest kolejny odcinek z Battlefield Hero. <clears throat> Dzisiaj... Patrzymy. Na wstępie chciałem wam chciałem was wszystkich przeprosić za to, że ostatnio mało pokazywało się filmów na moim kanale. Było to spowodowane jednym, że byłem strasznie zabiegany i nie miałem kompletnie czasu, żeby coś dla was nagrać. Nagrałem dla was jeden, jeden, jeden odcinek, który i tak jeszcze mi się tak nie podobał, bo, bo dość, że był... O, zabiłem. Dość, że był od, ucięty, to <laughs> był po prostu kiepski. Z mojej strony to było... Z mojej strony to była kompletna porażka. Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie. Dobra, udało się. Mam jeszcze tutaj prawdopodobnie tylko żołnierza zabić. Wtedy będę miał dzienną... Ona lata. Co się dzieje? Co się dzieje? Eee. O, ty. What? No nie. Położył mnie. No, nie było to fajne, ale no, udało się troszeczkę... Troszeczkę udało mi się tutaj po, podlewelować tą postać. Miałem wiele małego czasu, ale jakoś nie nagrywałem tego. Myślałem, że to nie jest aż takie konieczne, żeby nagrać to. Tonik! O to cholera jedna. A shit. Zabije mnie. Coś czuję, że ta rundka też będzie kompletną klapą, bo widzę tutaj. Nie wiem czemu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale ja ostatnio prawda nie mogę grać w B F H. Po prostu nie mogę. Takie mam jakieś dziwne ścinki. Ja będę musiał przeinstalować jeszcze raz. Jeszcze raz zainstalować. No i patrzcie, co się dzieje. Nie zadaję mu w ogóle obrażeń. Tam jest. Gdzie jesteś? Tu. Udało się. Nie, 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 nie.
Jest, udało się. Podlewelowałem dwa levele, znaczy nabiłem aż dwa levele. Szkoda, że nie grałem na was jednej akcji, która mi się tak strasznie podobała. Było to po prostu rzucenie T N T. Idealnie się wpakował pod nią. Oj, za dużo ich jest. Dużo komandosów. Po prostu wjechało nią T N T. Było po nim. Piękna akcja. Śmiałem się z tego chyba z dwie minuty. A inna tak po prostu na mnie chancili, dlatego że po prostu byli sami komandos, byli sami komandos. Sami komandosi byli. Jest, udało mi się dzienną misję zrobić. Nie zabijesz mnie. Albo i zabiję, bo ich jest dwóch. A może i nie. Ach! Myślałem, że uda mi się go ukuć, ale tam oczywiście kampią nasi komandosi. Udało mi się zakupić pięć tysięcy funtów, ale dostanę dopiero za dwa dni. Nie wiem, czy wam, nie wiem, czy wam mówić, czy nie. Jak je zdobyłem. Zdobyłem je kompletnie za darmo. Tyle mogę powiedzieć. Zdobyłem je kompletnie za darmo, więc... Ach, nie, nie idzie tam. dziesięć na pięć. Też dobił jakiś koleś, widać, że wykokszony. Coś czuję, że na, na tym etapie gry muszę mieć już jakieś funkcje. Dlatego, że chyba nie... Nie... O, trochę potem robimy. Oczywiście toniki. Gdzie mi tu? Zaklinowałem się. Udało się. Kto jeszcze? Dobra. Spokojmy trochę. Nie. No fucking way. Nie, dopiero, dopiero co wyczyściłem. Mówię, wyczyściłem.
Dobra, asysta. Nie mogę wychodzić z tego czołgu, mam za mało życia. A, cię możemy wybuchać. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. A zginmy. Albo? To się jeszcze pobawmy. Jak próbują. O kurde, blastem mnie? He, zabiłem. He, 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 he. Teraz ciebie. Kolejny zabity. Ale nubek jestem. Dobra, opanowałem. Ach, za nisko. O, helikopter. Helikopterkiem. Nie wiem, czy tam się... Nie wiem, czy tam się wbijać. Ach, ukuł mi go. A może i trzeba. Jak? To się nazywał fart. To się nazywał fart. O nie, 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 nie. Ja się wycofuję stąd, ja się wycofuję, wycofuję, wycofuję. I skitrajmy się. Bo ja tutaj nie będę się narażał na śmierć, bo jest piętnaście do sześciu, więc nie ma co. Ach, jest skill czołga. No nie. Ach, naciskałem wysiąść i nie udało się. szesnaście na sześć. Trochę potangnuli. To jest prawda. Tam było trochę nubskowania. Na razie zbieram te, te punkty. A, po to tylko. What, what? O nie, o nie, o nie, nie trafiam go, nie trafiam go, czemu go nie trafiam? M G L. No, najprostsze. Ale dwudziesty <laughs> jeszcze tonikuje, to nie jest nubskie. Wiem, gdzie, wiem, że gdzieś on tu jest. To jest pewne, czyli gdzieś tu. Gdzieś tu, bo flaga idzie w dół. Gdzie tu jesteś? Gdzieś blisko. A, wiem, widzę cię za sobą.
Tak, Bandos trzydziesty level, no bardzo dobry. Będę musiał chyba zmienić. Ach, zwycięstwo. Że chciałem go ukuć. Będę musiał chyba zmienić zaraz serwer. Może pogram na jakimś innym. Ten tutaj to jest nie dla mnie. Nie dla mnie. No, trzydziestki. Ja mam po dziewiąty level tylko. Więc sobie to. No, dzienna misja zrobiona. tysiąc pięćdziesiąt punktów zdobytych. Już tylko tablica wyników i się z wami żegnam. siedemnaście na osiem. To jest całkiem dobrze. Więc żegnam się z wami. Cześć.